Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kariery przebudowy Atletico di Madryt, drużyny, która od wielu lat próbuje dojść do poziomu F C Barcelony, Real Madryt, ale niestety aktualnie jest delikatnie za tymi dwoma klubami. Dzisiaj to wszystko zmienimy, więc oglądaj do końca. Atletico zaczęło źle sezon, a my minimalnie zmienimy tylko ich filozofię. Gramy z kontry, tak jak Simeone to przeważnie robi, cztery cztery dwa formacja i zaczynamy od trzech kontuzji, bardzo ciężkich kontuzji, więc ten sezon może być przynajmniej na początku dosyć nieudany. Mamy sześćdziesiąt osiem milionów, więc bardzo przyjemny budżet na start i postanowiłem w okienku zimowym kupić Nico Schlotterbecka, bardzo ciekawego środkowego obrońcę z Niemiec, który gra lewą nogą za sześćdziesiąt milionów, oraz Lenglet, taka ciekawostka, zawodnik, który jest całkiem szybki, ma świetną obronę, bardzo dobrą fizyczność. Fabrizio Romano także potwierdza ten transfer, co jest bardzo przyjemne, że mówi o naszym zespole. I w czasie sezonu doszły kolejne kontuzje i ta kadra wygląda dosyć przeciętnie, no ale zobaczymy, Schlotterbeck od razu wskakuje jako najlepszy nasz środkowy obrońca, a my zagramy finał Copa de España z Villarreal, czyli z Marcelino, defensywnym trenerem. I ten mecz, można powiedzieć, był taki defensywny, bo zagrała kontrę na kontrę, ale to my wygraliśmy po rzutach karnych cztery do trzech. Atletico Madryt zajmuje trzecie miejsce w tym sezonie, mamy siedemdziesiąt jeden punktów. Bilbao sensacyjnie zajmuje drugie miejsce, F C Barcelona zdobywa mistrzostwo, mając siedemdziesiąt sześć punktów, a Real Madryt na miejscu czwartym. W półfinale Supercopa odpadamy z Real Madryt, przegrywając jeden do zera, a w Lidze Mistrzów duża sensacja. W fazie ligowej już było nieciekawie, a później w playoffach przegrywamy z Marsylią pięć do dwóch, gdzie oba mecze przegraliśmy. Tak nie powinno się wydarzyć. Kopenhaga eliminuje Chelsea, to jest też ciekawe. Baena ma szesnaście bramek, jedenaście asyst, Alvarez ma czternaście bramek, szesnaście asyst, bardzo dobry sezon. Nico Gonzalez jedenaście bramek, pięć asyst, to także jest całkiem przyzwoity sezon w jego wykonaniu. Zaczynamy sezon szósty od zmiany taktyki na posiadanie piłki. Zagramy także formacją cztery cztery dwa diament, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chciałbym grać cały czas na dwóch napastników. Mamy budżet wynoszący sto czterdzieści milionów i pierwszym moim transferem w tym sezonie jest Cucurella, który potrafi podłączyć się do ataku i jest całkiem fajnym zawodnikiem, jest reprezentantem Hiszpanii, będzie ważnym elementem mojej układanki, zwłaszcza że może grać jako fałszywy wahadłowy, a takiego zawodnika potrzebuję. Marc Casado, niechciany w F C Barcelonie, nie grający w poprzednim sezonie, przychodzi do nas za trzydzieści osiem milionów. Jest to zawodnik, który na pewno będzie ważnym elementem naszej układanki. Zawodnik, który będzie często wchodzić jako środkowy obrońca w ataku pozycyjnym. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Sasaki, zawodnik z Japonii, dziewiętnaście lat, siedemdziesiąt pięć overalla, zawodnik, który ma duży potencjał, może się naprawdę dobrze rozwinąć, musimy go wyszkolić, ale te podania na osiemdziesiąt cztery czy równowaga na osiemdziesiąt dziewięć wygląda naprawdę bardzo dobrze. A tutaj transfer odchodzący naszego napastnika z Norwegii za pięćdziesiąt jeden milionów do Bayernu Monachium. Jest to zawodnik, który marnował dużo setek, dużo strzelał, ale wydaje mi się, że możemy wykorzystać te pieniądze na kolejny sezon. Tak samo jak Rodrigo de Paul także niestety odchodzi do Napoli. Tak samo Jose Maria Jimenez odchodzi do P S G.
I zauważyłem, że być może ja źle ustawiłem opcję, ale dużo zawodników samych odchodzi z klubów, więc ta kariera będzie dosyć niespodziewana, tak samo jak Molina odchodzi do Manchester United. I tu możecie zauważyć, że ta kadra jest troszkę osłabiona, ale wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. I w tym roku zdobywamy mistrzostwo, mając osiemdziesiąt siedem punktów. Naprawdę świetny sezon poszczególnych zawodników. Real Madryt na drugim miejscu, Barcelona na czwartym. My niestety z Bilbao przegrywamy Supercopa, w półfinale przegrywamy cztery do jednego. W jednej szesnastej Copa de España przegraliśmy z Realem Oviedo dwa do jednego, to nie powinno się wydarzyć. Julian Alvarez, dziewięćdziesiąt overalla, trzydzieści jeden bramek, dwanaście asyst, rewelacyjny sezon. Griezmann w ofensywnym wydaniu dwadzieścia sześć bramek, sześć asyst oraz Baena, który ma siedemnaście bramek, dwanaście asyst. Sezon trzeci zaczynamy z budżetem wynoszącym trzysta dwa miliony, ale tak jak mówiłem, dużo zawodników odeszło, gdzie ja nie akceptowałem akurat tych transferów. Przychodzi do nas napastnik Uche za trzydzieści pięć milionów, bardzo ciekawy napastnik, jeszcze młody, ma dwadzieścia cztery lata, naprawdę może się rozwinąć. Zauważcie, że jest całkiem szybki, ma fajne ustawienie w ataku, siłę strzału, on naprawdę może być bardzo dobrym napastnikiem. Svensson do nas także przychodzi za dwadzieścia dziewięć milionów z Borussii Dortmund, lewy obrońca, który może zagrać na środku pomocy, jest w miarę szybki, ma fajne atrybuty wytrzymałości, podanie na poziomie siedemdziesiąt dziewięć, ale także gra w defensywie, to jest jego fajny walor, bo orientację w obronie ma na przykład na osiemdziesiąt jeden. Sandoval, Newgen, siedemnastolatek, przychodzi do nas za trzydzieści dziewięć milionów na prawą obronę, zawodnik niesamowicie szybki, bo tempo ma na dziewięćdziesiąt, obrona tutaj troszkę kuleje, ale zauważcie, główki ma sześćdziesiąt jeden, odbiór piłki osiemdziesiąt osiem i te główki zaniżają mu bardzo overall ogólny obrony, a tam naprawdę dobrze się spisuje. Tak samo jak Javi Guerra, który do nas przychodzi za pięćdziesiąt pięć milionów, to jest środkowy pomocnik naprawdę o wysokim potencjale, niesamowitych umiejętnościach na start, dalekie strzały na osiemdziesiąt cztery, długie podanie na osiemdziesiąt dwa, podanie na osiemdziesiąt cztery, kontrola piłki na osiemdziesiąt trzy. Tu możecie zauważyć, jak aktualnie wygląda nasza pierwsza jedenastka oraz rezerwowi. Wygląda to naprawdę solidnie i mam nadzieję, że ten sezon będzie udany, ale niestety Pablo Barrios tak samo odchodzi do Manchesteru City. To oczywiście jest transfer, który troszkę osłabi nasz środek pola, tak samo Dawid Hancko, który odchodzi do Realu Madryt za całkiem fajne pieniądze. Julian Alvarez za prawie dwieście milionów odchodzi do F C Barcelony. Skąd F C Barcelona ma takie pieniądze? Nie mam pojęcia w tej grze. Conor Gallagher, jak możecie zauważyć, po tym sezonie odchodzi do Napoli, więc duże osłabienia i ta kadra wygląda dużo, dużo gorzej niż powinna wyglądać w tym sezonie. I tak zajmujemy pierwsze miejsce. To był naprawdę świetny sezon w naszym wykonaniu. dwadzieścia cztery zwycięstwa, dziesięć remisów, cztery porażki, osiemdziesiąt dwa punkty. Real Madryt na drugim miejscu, tylko z dwoma punktami straty do nas. Wygraliśmy Supercopa, pokonując ten Real Madryt dwa do jednego, co mnie bardzo cieszy. Wygraliśmy także Copa de España trzy do dwóch z F C Barceloną. Niesamowity poziom prezentowaliśmy w tym sezonie, ale niestety w Lidze Mistrzów w jednej ósmej odpadamy z Borussią Dortmund, przegrywając cztery do dwóch.
Javi Huerra czterdzieści bramek jako środkowy pomocnik. Jakiś błąd w symulacji, ale ten sezon był niesamowity w jego wykonaniu. Baena dwadzieścia jeden asyst, osiemnaście bramek, Uche dwadzieścia pięć bramek, także rewelacyjne liczby. Zaczynamy sezon mając osiemdziesiąt sześć milionów na naszym koncie, więc całkiem fajne pieniądze. I pierwszym naszym transferem jest Jose Manuel Asensio, który został zakupiony za dziesięć milionów. Jest to bramkarz, który ma osiemdziesiąt jeden overalla i naprawdę duży talent, więc mam nadzieję, że kiedyś zastąpi Oblaka. Araujo to jest kolejny Portugalczyk, który dołączył do naszego zespołu. Zawodnik kupiony za trzydzieści sześć milionów jest niesamowicie szybkim zawodnikiem, a przy wysokiej linii obrony, a my aktualnie prezentujemy taką filozofię, on będzie kluczowym uzupełnieniem kadry. Szybkość biegu na poziomie dziewięćdziesiąt, więc on dogoni poszczególnych rywali, a do tego kupujemy rezerwowego Simons, który przychodzi za osiemnaście milionów, ma siedemdziesiąt siedem overalla, może zagrać jako S P O, środkowy pomocnik, defensywny pomocnik, w zależności jak będziemy go rozwijać, a już ma całkiem fajne statystyki. To wykończenie akcji na poziomie osiemdziesiąt pokazuje, że być może będzie lepszym ofensywnym pomocnikiem. Kadra wygląda solidnie, oczywiście poszczególni zawodnicy mogli być zdecydowanie lepsi, przede wszystkim na ławce, i Robin Lenormand odchodzi niestety do Brighton za całkiem ciekawe pieniądze. Ten zawodnik nie chciał z nami przedłużyć kontraktu, a do tego sam zarząd zaakceptował ofertę za tego zawodnika. My w tym sezonie zajmujemy miejsce drugie, mając osiemdziesiąt trzy punkty, trzy punkty straty do Real Madryt, który zagrał wybitnie z nowym trenerem, F C Barcelona na miejscu trzecim, Supercopa i tu niestety Bilbao wyeliminowało naszą drużynę już w półfinale, wygrywając z nami dwa do jednego. Doszliśmy do finału Copa de España, ale przegraliśmy po rzutach karnych z Realem Madryt. W Lidze Mistrzów odpadamy w play-offach, niestety z Interem trzy do dwóch. Szkoda. Uche dwadzieścia dziewięć bramek, osiem asyst, naprawdę dobry sezon tego zawodnika. Huerra dwadzieścia pięć bramek, nie taki rewelacyjny sezon jak poprzedni. Baena ma dwanaście bramek, piętnaście asyst, także bardzo dobry zawodnik. Zaczynamy sezon piąty, mając budżet wynoszący trzysta dziewięćdziesiąt sześć milionów. W poprzednim sezonie mieliśmy osiemdziesiąt sześć. Jestem ciekawy, dlaczego ten budżet aż tak bardzo się zmienia w tej karierze i czy zostanie to poprawione, czy po prostu to jest taki zamysł twórców gry. Alex Baena niestety odchodzi bez mojej wiedzy, co ciekawe, do Nottingham Forest. Zawodnik, który ma dziewięćdziesiąt dwa overalla, niesamowicie się rozwinął. Do nas przychodzi Caretas za trzydzieści sześć milionów, grecki środkowy ofensywny pomocnik lub prawy skrzydłowy. Zawodnik, który naprawdę ma duży potencjał, dwadzieścia lat będzie idealnie tutaj pasować. Zawodnik, który jeszcze nie ma takiego wykończenia, ale mam nadzieję, że podreperujemy pewne mu elementy, żeby stał się lepszym piłkarzem. Tak samo jak napastnik Christian Kofane z Kamerunu, jak się nie mylę. Zawodnik, który naprawdę może mieć papiery na wielkie granie, kupiony za trzydzieści osiem milionów, ma dopiero dwadzieścia dwa lata, a wykończenie akcji ma na osiemdziesiąt dziewięć, co bardzo mi się podoba, a do tego potrafi rozgrywać. Mayenda tak samo, to jest kolejny napastnik, który do nas przychodzi, ma dwadzieścia cztery lata, jest Hiszpanem, trzydzieści pięć milionów, tyle musiałem na niego wydać. Zawodnik, który także ma osiemdziesiąt siedem wykończenia, siła strzału osiemdziesiąt siedem, Dalekie strzały dziewięćdziesiąt jeden. Wygląda niesamowicie, a ja potrzebowałem młodszej krwi właśnie do ataku. Toni Mandrazo do nas przychodzi, to jest też bardzo ciekawy środkowy obrońca, lewy obrońca, prawy obrońca, lewy skrzydłowy, ale raczej powinien grać w bloku defensywnym. Niesamowity odbiór piłki, orientacja w obronie. Niestety główki siedemdziesiąt siedem to troszkę zaniża jego tutaj pewny overall oraz potencjał, ale zobaczymy, może go na tyle wyszkolimy, żeby w tym aspekcie także był bardzo dobrym zawodnikiem. Tak samo jak Mukau, kupiony za czterdzieści milionów, defensywny pomocnik, który jest niestety wolny, ale nasz defensywny pomocnik często schodzi do trójki w obronie, żeby rozszerzyć także tą formację, więc być może szybkość biegu nie będzie aż tak ważna u niego, zwłaszcza że przyspieszenie jest całkiem niezłe, więc na pierwszych dwóch, trzech metrach on potrafi dogonić przeciwnika. Formacja się nie zmienia, chciałbym grać cały czas w taki sposób, dopiero jak będziemy mieć porządny kryzys, to dopiero wtedy gdzieś tam zacznę zmieniać pewne elementy. Nico Schlotterbeck niestety odchodzi do P S G, co mi się bardzo nie podoba. Marc Casado osiemdziesiąt osiem overalla odchodzi do Crystal Palace i to są rzeczy, które ja nie potrafiłem w tej karierze zatrzymać. Zobaczymy. Być może ja źle coś ustawiłem w karierze, muszę się tym pobawić, ale to jest moja pierwsza kariera od prawie roku w F C jakimkolwiek, więc wybaczcie. A przynajmniej jest ciekawie, bo dużo się dzieje. Montes za to do nas przychodzi za czterdzieści milionów, zawodnik Realu Betis na środek obrony, potrzebowaliśmy uzupełnienia. Zawodnik, który ma duży potencjał, potrafi grać też lewą nogą, więc będzie przydatny do rozgrywania akcji. A pamiętajcie, że aktualnie nasze Atletico polega właśnie na rozgrywaniu akcji od tyłu. W tym sezonie zajmujemy pierwsze miejsce, dziewięćdziesiąt pięć punktów, dwadzieścia dziewięć zwycięstw, osiem remisów, jedna porażka, naprawdę świetnie to wygląda. Supercopa odpadamy w półfinale, szczerze mówiąc bardzo często tutaj odpadamy w półfinale, tym razem wyeliminowała nas F C Barcelona. W ćwierćfinale przegraliśmy z Royo dwa do jednego w Pucharze Copa de España, to także jest rozczarowujący wynik. W Lidze Mistrzów odpadamy z Dumą Katalonii pięć do trzech, to też jest bardzo ciekawy wynik, niestety negatywny dla nas. Świetnie poradził sobie nasz nowy nabytek, czyli Mayenda, który strzelił dwadzieścia pięć bramek, miał osiem asyst, bardzo wysoką średnią. Huerra dwadzieścia dwie bramki, sześć asyst, także bardzo dobry sezon. Ucze także dobrze się spisał, dwadzieścia bramek, dziesięć asyst. Sezon szósty i zaczynamy z budżetem wynoszącym czterysta trzy miliony, bardzo duży budżet. I pierwszy transfer to Alejandro Granados, który będzie pełnił rolę rezerwowego, kupiony za trzydzieści dziewięć milionów. Zawodnik, który ma potencjał, żeby się rozwinąć. Musimy na pewno naprawić jego szybkość, musimy poprawić jego grę w defensywie, ale może być fajnym zawodnikiem. Carmona tak samo przychodzi do nas jako już ograny zawodnik w Europie, trzydzieści osiem milionów. Cały czas szukamy tych transferów do czterdziestu milionów, bardzo ciekawych piłkarzy na rozwój, a to jest zawodnik, który może się jeszcze rozwinąć, bardzo duże tempo, fajny odbiór piłki, dribbling. Murillo do nas przychodzi, wreszcie transfer stopu, dziewięćdziesiąt milionów prawie na niego wydałem. Zawodnik, który nie jest jakoś bardzo wysoki, ale zawodnik, który naprawdę ma bardzo duże serce do gry w defensywie, potrafi rozgrywać, podania na osiemdziesiąt dwa, odbiór piłki bardzo dobry, orientacja w obronie, więc mam nadzieję, że to będzie naprawdę przydatny transfer.
Bernal czterdzieści jeden milionów, tyle musiałem wydać za zawodnika, który marnował się w dumie Katalonii. To też jest zawodnik, który niestety nie dostawał odpowiedniej ilości minut. Wolniejszy na pewno defensywny pomocnik, ale mam nadzieję, że on będzie przydatny. Mam nadzieję, że naprawdę wykorzysta swój talent, a my sezon kończymy na miejscu czwartym. Mając siedemdziesiąt pięć punktów, zastanawiam się, czy powinniśmy coś zmienić, być może inne rozwiązania taktyczne. W półfinale niestety Supercopa także przegrywamy z Realem Betis po rzutach karnych, ale za to wygrywamy Copa de España z Villarreal, co ciekawe, dwa do jednego tym razem. W fazie ligowej odpadamy w Champions League. Ten sezon dwa tysiące trzydziesty trzydziesty jeden jest tragiczny w naszym wykonaniu. Mayenda trzydzieści jeden bramek, siedem asyst, bardzo dobre liczby, ale reszta drużyny zagrała po prostu fatalnie. Czy szybko odbijemy się po tym fatalnym sezonie? Zobaczymy. Na początku odejścia. Javi Huerra odchodzi do Sociedad za sto dwadzieścia milionów. Uche odchodzi za sto osiemdziesiąt dziewięć milionów do Newcastle. To jest duży cios, patrząc na to, że to był ważny element. Mayenda odchodzi za osiemdziesiąt jeden milionów do Manchesteru City, więc naprawdę duże osłabienia przed kolejnym sezonem. trzysta czterdzieści dwa miliony. Tyle otrzymujemy budżetu. Patrząc, ile zawodników odeszło i za jakie kwoty, to jest mały budżet. Salazar za to do nas przychodzi za siedemdziesiąt milionów, osiemdziesiąt pięć overalla, bardzo dobry środkowy pomocnik młodego pokolenia, zawodnik, który ma naprawdę świetne atrybuty. Samu Omorodion do nas przychodzi za dziewięćdziesiąt pięć milionów, wraca do tego zespołu zawodnik, który naprawdę wyglądał świetnie w Bundeslidze i mam nadzieję, że ten poziom utrzyma w naszej drużynie. Dwa transfery, dwa kluczowe transfery, większość to jest młodych zawodników, więc mamy zmianę dużą, pokoleniową właśnie w tym zespole i w tym roku zajmuje miejsce trzecie, Real Madryt zdobywa mistrzostwo, ale my jesteśmy w przebudowie w dobrym sezonie, bo osiemdziesiąt jeden punktów to jest dobry sezon w naszym wykonaniu. W półfinale Supercopa przegrywamy niestety z F C Barceloną dwa do jednego. W jednej ósmej Copa de España przegrywamy z Espanyolem dwa do jednego, ale to jest sezon przebudowy, więc spokojnie. A do tego doszliśmy do finału Ligi Mistrzów. Troszkę niespodziewanie, świetny okres natrafiliśmy właśnie w drugiej części sezonu i także losowanie było dosyć przyjemne i ten mecz będzie bardzo ciekawy. Musimy go wygrać, wygraliśmy jeden do zera. Redondo, więc nasz młody wychowanek zespołu strzelił w dziewięćdziesiątej minucie. Dzięki temu wygraliśmy Champions League i zrobiliśmy coś, co Simeone przez wiele lat nie potrafił zrobić. Być może w tym sezonie jeszcze będzie pracować w tym zespole i to osiągnie. Mamy wspaniały moment tej drużyny, a Kofane zagrał fenomenalnie. trzydzieści dziewięć bramek, dziewięć asyst, Samu dwadzieścia bramek, cztery asysty, czy Sasaki, który wreszcie odpalił trzynaście bramek, czternaście asyst.
Sezon ósmy zaczynamy od kolejnych sprzedaży, to jest na przykład Araujo, który odchodzi do P S G za siedemdziesiąt siedem milionów, czy Granados, który odchodzi za trzydzieści dwa miliony do R B Lipska. czterysta dziewięć milionów, tak zarząd Atletico Madryt przywitał nas w tym sezonie. Lorenzo Ramos za sto pięć milionów przychodzi do naszego zespołu, młody, dwudziestojednoletni Hiszpan będzie stanowił dużą siłę naszej drużyny, zwłaszcza że zmieniliśmy ustawienie. Tak samo jak Baleba za sześćdziesiąt pięć milionów kupiony zawodnik, który miał rok kontraktu, więc był troszkę tańszy niż normalnie. Zawodnik, który także ma bardzo wysoki jeszcze potencjał. Zawodnik, który już ma niesamowite atrybuty przede wszystkim w defensywie. Jak możecie zauważyć, postanowiłem, że będziemy grać cztery dwa trzy jeden lub cztery dwa dwa dwa. Zobaczymy, jak będzie wyglądać ten sezon. I w tym roku jesteśmy na miejscu drugim, siedemdziesiąt siedem punktów, więc jest całkiem nieźle. Supercopa i tutaj odpadamy z Realem Madryt po rzutach karnych. Było dosyć blisko, żebyśmy awansowali dalej. W jednej ósmej przegrywamy z Celtą Vigo, w Copa de España niestety jeden do zera. W Champions League przegrywamy z Manchesterem City cztery do trzech. To jest duże niepowodzenie. Spodziewałem się, że dojdziemy do finału. Omorodion trzydzieści bramek, trzy asysty, świetny zawodnik. Kofane nie miał już tak dobrego sezonu, ale cały czas na wysokim poziomie. dwadzieścia trzy bramki, osiem asyst. Salazar czternaście bramek, dziesięć asyst. To także jest bardzo dobry występ tego środkowego pomocnika. Sezon dziewiąty i duża wyprzedaż. Przede wszystkim Carmona odchodzi do R B Lipska za sześćdziesiąt siedem milionów. Christian Kofane odchodzi do Realu Madryt, naszego największego wroga, za dziewięćdziesiąt milionów, a Sasaki odchodzi do A S Romy za sześćdziesiąt jeden milionów. Te transfery nie powinny się wydarzyć. A tu jeszcze Hermans, który był naszym wychowankiem, także odchodzi do P S V za sto jedenaście milionów. A my otrzymujemy sto czterdzieści sześć milionów w tym sezonie. Obi za sześćdziesiąt jeden milionów przychodzi do naszego zespołu. Zawodnik, który mam nadzieję, że stanie się wielką gwiazdą. On ten potencjał ma. Troszkę przestał się rozwijać w ostatnim sezonie, ale tutaj mam naprawdę duże plany na tego zawodnika. Tak samo jak Figueira przychodzi za sześćdziesiąt siedem milionów, prawy obrońca z Portugalii, dwudziestojednolatek, niesamowicie szybki, dynamiczny, z fajną obroną, driblingiem, dośrodkowaniem naprawdę będzie ważnym elementem. Gramy cały czas to samo, wróciliśmy do początku, czyli formacji cztery trzy jeden dwa czy cztery cztery dwa diament. Oblak niestety kończy karierę po tak wielu sezonach. Jan Oblak był wybitny w tej karierze, a my zajmujemy niestety miejsce drugie w tym sezonie. Barcelona zdobywa mistrzostwo, mając dziewięćdziesiąt jeden punktów. Te osłabienia, które przychodzą praktycznie w każdym sezonie, sprawia, że ta drużyna nie może zostać odpowiednio zbudowana. Real Betis pokonuje nas dwa do jednego. W pucharze, tak samo jak w Copa de España, przegrywamy z Osasuną cztery do trzech, ale Osasuna jest naprawdę bardzo ciekawa w tej karierze, a my wygrywamy Champions League, pokonując Bragę. Tak, Bragę trzy do zera. Braga była tym underdogiem w tym sezonie i doszła do finału, ale my ich pokonaliśmy. Omorodion ma dziewięćdziesiąt overalla i dwadzieścia trzy bramki, cztery asysty. Obi ma dwadzieścia jeden bramek, trzy asysty. Salazar ma dziewiętnaście bramek, jedenaście asyst. Bardzo dobry sezon w jego wykonaniu.
Po sezonie, gdzie wygraliśmy Ligę Mistrzów, druga część sezonu wyglądała zdecydowanie lepiej. Musiały przyjść transfery odchodzące. Murillo odchodzi do Bilbao za osiemdziesiąt trzy miliony, czy Dave Rose odchodzi do Barcelony za trzydzieści dziewięć milionów. Niestety. A za to my otrzymujemy trzysta jeden milionów budżetu transferowego. Garcia do nas przychodzi za trzydzieści siedem milionów. Doświadczony bramkarz będzie przydatnym elementem gry naszej drużyny. Navarro do nas także przychodzi za pięćdziesiąt trzy miliony. To jest bardzo ciekawy środkowy obrońca, który może zagrać na prawej obronie. Zawodnik, który odbiór piłki ma na osiemdziesiąt pięć, ale podania na osiemdziesiąt cztery. Tak samo jak Jarek, który do nas przychodzi za czterdzieści osiem milionów. Zawodnik, który może być Polakiem, ale raczej będzie Hiszpanem. dwadzieścia dziewięć lat, tutaj już na karku, osiemdziesiąt pięć overalla, także bardzo dobry zawodnik do rozgrywania akcji od tyłu. S P jeszcze do nas przychodzi za czterdzieści trzy miliony, kolejny Hiszpan, osiemdziesiąt trzy overalla. Zawodnik, który wykończenie akcji ma na osiemdziesiąt trzy, ale ustawianie w ataku ma na osiemdziesiąt osiem, co wygląda zdecydowanie lepiej. Pierwszy skład zmienił się tylko przez dwóch środkowych obrońców, reszta wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tak samo bramkarz, ale niestety w lidze zajmujemy miejsce trzecie, gdzie zdobywamy osiemdziesiąt jeden punktów, ale Real Madryt i Barcelona grała po prostu wybitnie w tym sezonie. Przegrywamy Supercopa, przegrywając F C Barceloną dwa do jednego w samym finale. Copa de España także przegrywamy trzy do jednego z Sevillą, szkoda, a w Lidze Mistrzów w ćwierćfinale Real Madryt nas ograł w dwumeczu cztery do trzech, szkoda, nie obroniliśmy Ligi Mistrzów. Obi ma osiemdziesiąt osiem overalla, trzydzieści pięć bramek, dziewięć asyst, Samu ma dwadzieścia trzy bramki, zero asyst. Tu wyświetla ci się film, który powinien ci się spodobać. Do zobaczenia kolejnym razem i zostaw łapkę, jak spodobał ci się ten materiał.